Jednak trzeba się pomóc. Może okulary zdejmij.
Nie, kurwa. Cześć, tu Wally Kozerski. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku postawiłem sobie za cel zdobycie tytułu Mistrza Polski w motosporcie, zaczynając jako totalny amator. A obok mnie Karol Urbaniak, kierowca wyścigowy i trzykrotny mistrz Polski.
Zgadza się.
Karol docenił moje umiejętności marketingowe, dlatego tutaj kurwa siedzę. Więcej żalu! Odbieram telefon. Siema Wally, otworzyłem tor. Tylko nie mów mi, spokojnie, masz dwadzieścia minut. Picobello. Moim zadaniem było przekształcenie tego miejsca w marketingowy hit i wiedziałem, jak to zrobić. Dobra Karolu, no to jak już jesteśmy, wstaliśmy z kanapy, to byś opowiedział trochę o tym miejscu i może zacznijmy od asfaltu.
Jest to specjalna mieszanka, specjalnie przygotowana pod nasze potrzeby, czyli pod potrzeby toru kartingowego. Cała powierzchnia zajmie ponad cztery tysiące metrów kwadratowych, bo tyle ma nasza hala i po całości calutka hala będzie tym asfaltem właśnie wylana.
E, czy ten asfalt to jest jakiś specjalny asfalt?
Tak, tak jak powiedziałem, będzie to asfalt specjalnie przygotowany pod nasze potrzeby. Będzie do niego wykorzystane bardzo cienkie, małe kruszywo, które ma zapobiec w przyszłości jakimś małym wyżłobieniom. Wszystko po to, żeby naszym klientom jeździło się tutaj jak najlepiej.
Czy to jest taki asfalt, jaki ja na przykład trenuję na wyczynowym kartingu w Słomczynie?
Dokładnie tak. Kiedy w zimę na zewnątrz będzie padał deszcz czy śnieg, przyjedziesz sobie do nas i potrenujesz na dokładnie takim samym asfalcie, jaki znajduje się na przykład na torze w Słomczynie.
To otwieramy.
Tor.
Pas startowy.
To w jakie dni tygodnia będzie otwarty tor?
Wally, standardowo będziemy otwarci siedem dni w tygodniu. Myślę, że mogę powiedzieć trzysta sześćdziesiąt dni w roku.
Wow.
Więcej żalu, Wally.
Pierwszy krok, logotyp. Tor znajduje się przy trasie S osiem i ma mostek. Jak to pokazać? Proste. Nie zawsze było różowo, bo z Karolem nie we wszystkim się zgadzaliśmy. Ale on dopiął tor na ostatni guzik, a ja dostałem wolną rękę w marketingu.
No i dojechali. Jesteśmy na miejscu.
Tak. A teraz sami ocencie. To jest biuro. A te u góry to są lampy?
To są, mój drogi, palniki gazowe.
Piękne, wielkie ogrzewacze.
No zgadza się, chwilę cię tu nie było i w tym czasie pojawiło się sporo nowych rzeczy.
Tutaj będzie wejście, tak?
Tu będzie wejście. Po wejściu ja tu miałem wizję taką, że właśnie dlatego chciałem wszędzie asfalt, bo to ro-, zrobi takie wrażenie, że ktoś wejdzie i wie, wchodzę, jestem na gokartach, a tu przede wszystkim po wejściu nie ma ściany i nie wiem, ekranów, tylko jest barierka, a tu stoją gokarty od razu na wejściu.
No. No. Okej.
Tu wchodzimy na górę na recepcję, z recepcji schodzimy i tu mamy na wprost wejście po prostu na, e, na tor. Całe to przęsło to jest sala, to ma być mała salka, w razie czego będzie możliwość ich łączenia.
A ja jeszcze zadam pytanie, jako że ja wiem, jaki tu będzie sprzęt do Sima, to gdzie będą symulatory?
Symulatory znajdą swoje miejsce praktycznie obok recepcji.
Okej.
Chcemy, żeby również były dobrze widoczne dla każdego odwiedzającego, także
Oczywiście zadbałem o to, aby wszystkie podzespoły były od mojego sponsora, polskiej firmy Another Way, i tak też się stało.
tu będą trzy alejki gokartów. Będzie tych gokartów prawie trzydzieści. Jedno to, żeby ten tor dawał emocje, ale dwa, żeby był bezpieczny dla wszystkich uczestników. Ale ustawimy go tak, żeby wszyscy byli zadowoleni.
No chyba przyznacie sami, że robi to niesamowite wrażenie. To jest biuro.
No i hala. Co my tu niesiemy?
Ja zawsze jestem ciekawy, ciężkie to no, ciężkie, ciężkie.
Ciężkie, co? Fu, o, uwaga, opuszczamy.
Pierwszy.
Przyjechało.
No i co, Karolu? Co to jest, powiedz?
Słuchaj, przyjechały do nas bandy z Włoch. Są to jedne z najbezpieczniejszych band na świecie.
No dobra, a ile takich pudeł przyjechało do nas z Włoch?
Słuchaj, możemy iść i policzyć. Wiem, że to była calutka ciężarówka, cała naczepa przyjechała z tymi pudłami.
To, że na ulicach się nie ścigamy, to chyba jest już oczywiste, mam nadzieję, dla każdego w Polsce, ale pomówmy trochę o bezpieczeństwie na torach kartingowych. Dlaczego właśnie te bandy, te włoskie bandy?
Tak jak powiedziałeś, włoskie bandy, firma Extreme Barriers, zdecydowaliśmy się na nie ze względów bezpieczeństwa. Są to jedne z najbezpieczniejszych band produkowanych na świecie i gwarantują bezpieczeństwo zarówno dla nas jako obsługi toru, ale przede wszystkim dla klientów, którzy będą jeździli naszymi gokartami.
No tak, będą tu dzieci, więc bezpieczeństwo jest kluczowe. To pokaż, jak te bandy wyglądają. Czarne złoto.
I to jest właśnie to, co chciałeś zobaczyć.
I wyglądają dokładnie tak, jak je wszyscy wspólnie zaprojektowaliśmy. Tor wyścigowy to nie tylko sześćset ton asfaltu i nitka wyścigowa plus bariery, ale także setki lub tysiące godzin prac ekipy budowlanej. W międzyczasie zadawaliście nam pytania.
No dawaj jeszcze raz.
Wielu z Was pytało, czy tor będzie dwupoziomowy. Zapewniam Was, że tak właśnie będzie. Czy możesz powiedzieć coś o tej konstrukcji?
Mostek, który dla Was budujemy, jest prawdziwym olbrzymem. Ma sześć metrów szerokości, prawie siedemdziesiąt metrów długości, a do tego wszystkiego na sam koniec zostanie pokryty profesjonalną nawierzchnią, która będzie imitować asfalt. A wszystko po to, by różnica przyczepności między jazdą na dole a na górze była niezauważalna.
Gdyby ktoś na początku projektu od zera do drivera powiedział mi, że będę współtworzył najnowocześniejszy tor kartingowy, chyba bym nie uwierzył. A jednak jest różowo, wyścigowo, duma, Karolu. Działamy dalej. Karolu, miarki w oczach nie mam, ale widzę, że tu poszalałeś z szerokością. Jak dla mnie spokojnie by się tu zmieściły trzy gokarty.
Zmieszczą się nawet cztery gokarty i właśnie z tego powodu nazwaliśmy ten zakręt lotniskiem. sześć metrów to minimalna szerokość akurat w tym zakręcie, ale w innych nie będzie dużo mniej.
Prace wykończeniowe na S osiem Race cały czas trwają, ale już naprawdę takie ostatnie szlify. No i teraz specjalnie dla Was wisienka na torcie. Długo na to czekaliśmy, aż w końcu możemy Wam to pokazać. Przyjechały do nas gokarty, zobaczcie sami, jak to wygląda. Wszystkie gokarty w pełni elektryczne, wyposażone w pasy, w rollbara, wyświetlacz, junior, senior, tandem.
Jara się pan prezes?
No, olbrzymie się jaram.
Warto dodać, że ekipa Karola dokładnie wiedziała, czego chce, więc współpraca przebiegała bardzo sprawnie. No i udało się. piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku otwieramy. No i jesteśmy na górze, panie Tomku. No i dobra, i doszliśmy sobie tutaj. Cięcie.
Ty masz tutaj, no weź tam wyżej tę łopatę, no rozluźnij, tak się spinasz, kurde. Ja nie walczę z nią, o, o nią z wami.
Chcę, na... Chcę mieć napiętego bica. Wyobraź sobie, jak będziemy na koniec projektu się rozstawać.
Oddawaj to! No, to właśnie tak.
<laughs> Kurwa.
Wrócimy do tego.
Tak. Teraz jest wszystko fajnie, kurwa.
Tak, dokładnie.
Nie będzie klienta. Wally, kurwa.
Coś od...
Miałem być bogaty, kurwa. Ja mówiłem, że biznes to jest kurwa dla twardzieli.
Tak jest.
S osiem Race.